Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Ćmielów, już w najbliższą niedzielę w Domu Kultury w Ćmielowie przy współorganizacji Domu Kultury pani dyrektor Violetty Rogali-Mazur i wszystkich współpracowników, pracowników przedsięwzięcie pod nazwą 32. Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pomoc ma moc. Trzeba tylko w to uwierzyć, przyjść, wylicytować. Będą koła gospodyń, będzie wiele przedmiotów, które będą poddane licytacji i też będą pyszne wypieki. Moc atrakcji, również występy artystyczne. To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy, ale przede wszystkim zachęcam do licytowania tej jedynej wyjątkowej filiżanki numer 1 porcelanowego rynku w Ćmielowie, wykonany i przekazany przez fabryki porcelany Ćmielów Chodzież S.A. Ten wyjątkowy przedmiot będzie właśnie utożsamiany z naszą miejscowością, z naszą gminą, z tym, że właśnie tutaj rewitalizacja rynku przede wszystkim miała na celu przyciągnięcie turystów. I to wszystko się udało. I nie zapomnijmy, że w tym roku gramy o to, aby wszyscy mieli zdrowe płuca, a w związku z tym w naszej gminie, w naszym Ćmielowie mamy właśnie już tężnię solankową, która przyczynia się do zdrowia dla mieszkańców i nie tylko, dla osób przyjezdnych, dla wszystkich tych, którzy przybywają właśnie do naszej pięknej gminy Ćmielów. Zapraszam, zachęcam, ruszamy. Niedziela, godzina 16 do tego, aby wspólnie włączyć się w pomaganie. Zapraszając Państwa na licytację w najbliższą niedzielę z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pragnę podziękować już w tym momencie wszystkim darczyńcom, którzy zechcieli do nas przynieść te wspaniałe przedmioty na licytację. Mamy ich mnóstwo. Dziękujemy Wam z całego serca i zapraszamy wszystkich tych, którzy w tym szczególnym dniu chcą tą pomoc nieść.